Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Słuchajcie, kiedy pierwsza wojna światowa ugrzęzła w błocie, w okopach, w zasiekach e, frontów zachodnich, stała się wojną pozycyjną. E, niezbędna stała się jakaś siła, która pozwoliłaby dokonać przełamania. E, karabiny maszynowe zbierały straszne żniwo wśród piechoty, e, lotnictwo robiło swoje, do tego dochodziły gazy bojowe, do tego dochodziła artyleria królowa ówczesnych pól walki. I wtedy w tajemnicy przed wszystkimi Anglicy postanowili do, do akcji wprowadzić projekt krążownika lądowego. Jak to było ujęte w opisach dowództwa, to był tak ściśle tajny projekt, że nazwano go tank, zbiornik. No tutaj widzicie na zdjęciu, jak to mniej więcej wyglądało. To jest paczka z modelem. Zaraz zajrzymy sobie do środka na krótko. I nazwa przetrwała do dzisiaj. Dzisiaj młodszych braci tej konstrukcji w dalszym ciągu nazywa się tankami. Tutaj na zachodzie dla nas to czołgi. Co wyrosło z tej formy, to jest, jest szokujące, rzekłbym, bo tych kształtów, tych najróżniejszych wariacji na całym świecie mamy setki. No ten pierwszy był bardzo prosty. Tutaj jest też taki prosty model. To jest M K jeden w wersji male, czyli wersja męska. On w sponsonach, tutaj w tych bocznych, z jednej i z drugiej strony, w tych sponsonach ma działka. Wersja female, czyli kobieta, zamiast tego ma podwójne karabiny maszynowe. One się tym zasadniczo różnią. I tym się zajmiemy. Te moje czołgi zostaną tutaj w Anglii. To jest ostatni model, który będę sklejał. Sklejał tutaj sobie na wyspie. One pójdą w prezencie dla, dla młodego kolekcjonera czołgów. Ja natomiast no, w Polsce po raz kolejny będę się bawił w te modeliki, ale tym razem zmienię skalę. W tej chwili sklejam jeden do siedemdziesięciu sześciu. To są takie mało szczegółowe modele. W Polsce mam w planie skorzystać z nieco większych modeli, z większej skali.
Jak to się uda, zobaczymy. No tutaj to tak chaotycznie dosyć tworzyłem tą kolekcję tych czołgów. Um, Uwielbiam te czołgi niemieckie, one są no, fenomenalne. Fenomenalne technicznie i, i w kształcie, i no, wyglądają. A w Polsce będę chciał zacząć od początku, czyli od tych, od tych pierwszych czołgów, takich, takich jeszcze czołgów, nie czołgów. Minęły trzy machnięcia ogonem. Modelik nie był zbyt skomplikowany, części niewiele, chociaż niektóre popsuły człowiekowi nerwy, takie łańcuszki wiszące, a jeszcze popsułem, jak będę to malował. Eee, to jest trał do min, on będzie z tyłu dopięty do czołgu. Eee, tutaj, obok tego drugiego trału, tam widać hak. Eee, to będzie taki zestaw. Zostało malowanie, zostało malowanie, tutaj jeszcze szczelinka jedna do wyszpachlowania. I malujemy modelik. Gotowy, gotowy wam powiem. Jak widzicie, gąsienice jeszcze nie założone, jeszcze leżą, ja je dopiero... To będzie ostatni element, który trafi na czołg. Bardzo żałuję, nie mam farby do gąsienic, nie mam pasty, żeby je pobrudzić, przybłocić. Wyglądałoby to fajnie, ale będą takie sote, będą takie sote razem z czołgiem. No co, odpalamy pędzelek, dobieramy farbki. Gdzieś tam sobie wybierzemy jakieś kolorki i malujemy. No i tym sposobem, jak widzicie, sprawę czołgu mamy za sobą. Powstał, pomalowany. Jestem troszkę zawiedziony, bo jest bardzo, bardzo ubogi w kalkomanie. Tylko tutaj z przodu się kryje jedna, jedyna naklejka. Niestety szkoda, nasz Waszfront jest naprawdę ładnie pomalowany, ma ładne symbole dywizji i tak dalej. No ten jest taki skromniaczek, no ale co zrobić. No słuchajcie, to cudo miało osiem metrów długości. Ważyło trzydzieści ton. Pancerz był grubości sześć do siedmiu milimetrów. Eee, co ja wam jeszcze o nim mogę powiedzieć? Eee, po środku znajdował się silnik, niczym nie osłonięty. Eee, nie było żadnych przedziałów bojowych, żadnych tego typu innych rzeczy. Eee, to pracowało pomiędzy wojskiem. Podobnie nie było magazynu na amunicję. Wszystko było złożone na podłodze czołgu. Podskakiwało na wybojach, stwarzało dodatkowe zagrożenie, bo wiecie, jak to jest ze skaczącą amunicją. Hmm, tutaj widzicie taka plamka na gąsienicy, próbowałem jej malować, ale nie wyszło, nie zmyłem dokładnie.
No to nic miłego. Pancerz, tak jak mówiłem, sześć do dwunastu milimetrów grubości, czyli wielkie nic, broń strzelecka wprawdzie przed bronią strzelecką zapewniał ochronę, ale karabiny maszynowe, moździerze i tak dalej, to zapomnijcie. Wszystko przylatywało na wylot. Ludzi w nim siedziało mnóstwo całe, oni się tam dusili od oparów tego silnika. Silnik, wiadomo, generuje straszne gorąco, tam było okropnie gorąco w tym czołgu. Oni na dokładkę byli poubierani w takie specjalne kombinezony przeciwodłamkowe. No, jak tam wszystko przylatywało na wylot, no to, no to musieli być poubierani. No i żeby nie wydychać toksycznych oparów z silnika, tudzież gazów bojowych, bo czołg absolutnie nie był szczelny, jak się domyślacie, nosili maski gazowe. Niejednokrotnie po, po działaniach zbrojnych, kiedy wysiadali z czołgu, po prostu padali, omdlewali z przegrzania, bo tam temperatura panowała rzędu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, do tego ubranie przeciwodłamkowe, no nie, niezła akcja. Co wam jeszcze powiem? On był przystosowany do transportu koleją, żeby oszczędzać, oszczędzać yy, zużycie silników i tak dalej. I tutaj powiem wam ciekawa sprawa, bo yy, te sponsony boczne do transportu kolejowego musiały być zdejmowane. I teraz kwestia jest tego typu, że to wszystko robiło się ręcznie, a taki sponson ważył jeden i sześć dziesiątych tony. Także grubo, nie? Podobnie jeżeli chodzi o ręczne kwestie sterowania, powiedziałem, że ten wózek z tyłu to jest trał, który miał zapewnić, kasować miny. Nie przemyślałem sprawy, bo tam wisiały jakieś łańcuchy, ale po co trał z tyłu czołgu, skoro on powinien jechać z przodu, żeby zabezpieczać czołg, prawda? Okazało się, że to był taki pomysł, żeby czołg był bardziej skrętny, bo jedyną formą skręcania tym czołgiem było zatrzymanie jednej gąsienicy, a przez długi, długi czas wykonywało to kilku załogantów ręcznie. Po prostu napierali na jakąś waj-, wajchę i stopowali gąsienicę. Dopiero potem ktoś genialny wpadł na pomysł, że może lepiej odłączyć tą gąsienicę od systemu napędowego na czas skrętu. Załogi czołgów szybko na polu bitwy zauważyły, że ten wózek jest na nic, nie spisuje się, nie poprawia wcale sterowności. Te czołgi, które go utraciły, tak samo sp- sprawnie skręcają i nie ma z tym problemu. No więc z wózka zrezygnowano i ja chyba też zrezygnuję, bo nie podoba mi się czołg z, z, w tym wydaniu wózkowym. E, istniały, tak jak mówiłem wam wcześniej, dwie wersje Famale i Male, czyli męska i żeńska, różniące się uzbrojeniem. Tutaj mamy <coughs> przepraszam, tutaj mamy działka Hotchkinsa, e, Famale ma karabiny Boforsa, albo odwrotnie. Boforsa są działka, a karabiny Hotchkinsa. Nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić w tej chwili, nie przypomnę sobie. E, ale istniała też wersja tak zwana kijanka. Ona była jeszcze o cztery metry chyba dłuższa, miała dwanaście metrów i rozciągała się tak, tak jeszcze w tą stronę na płasko. E, I będę szukał modelu tej kijanki, bo podobno są dostępne i będę chciał go skleić kiedyś w przyszłości. No zobaczymy, może się uda. On był do pokonywania szczególnie bogatych w okopy i w potężne okopy terenów. Był przewidziany. E, a jeszcze coś wam miałem powiedzieć. E, ta historia z nazywaniem go tank, żeby utajnić projekt. Wyobraźcie sobie, to próbowano tak uwiarygodnić, że na pancerzach, tutaj gdzieś z przodu pisano cyrylicą e, z pozdrowieniami dla Piotrogrodu, czy coś takiego, bo e, to miały być teoretycznie zbiorniki na wodę do Syrii i do Rosji. E, także, także taka ciekawostka na koniec. No i to wszystko o czołgu. Jeszcze wam chciałem pokazać ten zwitek monet z plaży, bo w końcu go mam, żeby dopełnić ten film do końca, bo w zasadzie to ja miałem zrobić tylko o zwitku monet, a, a jakoś tak, tak czołg się trafił pod rękę. Wiecie co, monetek jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć. I to są wszystko monetki jednobatowe z Tajlandii. Yy, przy czym są yy, z dwóch lub trzech panowań. Yy, kolejni, kolejni królowie Tajlandii, czy tam nie wiem co w tej chwili się znajduje. Tutaj mamy takiego Bruce'a Lee. Tutaj mamy takiego pana w okularach. Jeszcze gdzieś tutaj była jedna, chyba najstarsza z nich wszystkich. Tu jest Bruce Lee znowu. Gdzie ona jest? Ta? Starszy pan w okularach. No nie wiem. Pogubiłem się. Pogubiłem się. Powiem wam tak, no jednobatowe, te z tą katedrą to są lata osiemdziesiąte, osiemdziesiąty piąty, szósty rok. Yy, te z tym takim czubkiem, kwiatuszkiem będą nieco starsze. Yy, generalnie fajnie. No jakbym znalazł u siebie na wiosce, to bym się bardzo zdziwił, bo tutaj mieszkał Rama dziewiąty. Yy, opowiadałem o tym kiedyś w jednej z moich wędrówek. On był królem Syjonu. A państwo Syjonu, królestwo Syjonu, po tym jak, jak się rozsypało, to rozsypało się między innymi na Kambodżę, Tajlandię i jeszcze tam coś, nie pamiętam tych azjatyckich przepychanek, no ale dziesięć monetek z Azji dalekiej znaleźć w jednym ruloniku, zawiniętym cholera w taśmę klejącą, co ja się tego naściągałem, jak mi się łapy paskudnie kleją, to powiem wam masakra. No i co? I to chyba dzisiaj by było w tyle w tym filmiku o, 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 o pierwszym tanku, o zwitku monetek. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Ja sobie już wróciłem do pracy. Jak wy będziecie to oglądali, to ja właśnie będę zaczynał pierwszą nockę po, po zwolnieniu, po chorobowym. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.